Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy potrafimy cieszyć się szczęściem innych? A może gdy komuś się powodzi, szukamy dziury w całym, by umniejszyć jego radość? Wszyscy znamy takich malkontentów, którzy zawsze wyrażają swoje niezadowolenie w obliczu nawet najbardziej sprzyjających okoliczności. Ale nawet jeśli z natury nie jesteśmy marudnymi zrzędami, to każdemu z nas może zdarzyć się tego typu pesymistyczny sposób postrzegania rzeczywistości. Skąd taka postawa u faryzeuszy? Zamiast z innymi cieszyć się uzdrowieniem, skupiają się na przepisach szabatu. Ich postawa wyraźnie pokazuje, że przekonani są o możliwości wypełniania całego prawa o własnych siłach. Jednak kto doświadczył przez osiemnaście lat ducha niemocy, ten dotkliwie się przekonał, jak niewiele sam z siebie może. I gdy w to doświadczenie wchodzi Jezus ze swoim uzdrawieniem, wówczas spontanicznie przychodzi radość i wdzięczność, a jednocześnie świadomość Bożego, absolutnie darmowego działania.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.